Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony <clears throat> zachrypkowany Dusiciel. Kolejny odcinek Passpartout. Lecimy dzisiaj od razu, zaczynamy rysować. Mam pomysł, żeby narysować pada. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd mi taki pomysł przyszedł, ale narysujmy pada. Okej, teraz kształt. Ja mam pada ogólnie przed ryjem, właśnie. Więc jak powiecie mi, że ło, jak ty, przecież to jest niemożliwe, żebyś tak pięknie rysował, to mówię, że mam pada po prostu przed ryjem. Trochę wyszedł krzywo. Jeszcze raz. Wszystko można zawsze narysować jeszcze raz. No okej. Ten pad przed ryjem naprawdę dużo pomaga. Dobra, niech będzie ten pad taki przechylony, bo nie ma po prostu. Nie da się. Dobra. Cyk. Dobrze, dobrze. Jest dobrze, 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 dobrze. Ja mam akurat pada z Xboxa, więc narysujmy pada z Xboxa. No co tu dłużej mówić. Pad Xboxa przed ryjem, to pad z Xboxa będzie narysowany. Dobra, teraz ten X jakiś. Xbox. Tutaj takie dwa guziczki są obok. To w ogóle zarysujmy. Zapomniałem. Zapomniałem. Totalnie zapomniałem. Więc dobra, narysujemy. Bo tło jest szare, więc nie mogę tak szaro zrobić. Okej. <laughs> Co tu jeszcze jest? Są gałki dwie. Są te przyciski znane, bardzo dobrze. Bardzo dobrze znane przyciski. Pyk. Niebieski. Zielony i czerwony. I teraz tutaj wszędzie jest narysowana literka B. Jeszcze raz, bo mi nie wyszło trochę to B. B.
A, X i Y. No i fajnie. Dobra, narysujemy tą gałkę. Gałka, gałka. Tu jest gałka jedna. Tu jest gałka druga. I jeszcze są takie tutaj strzałeczki. Narysujmy te strzałeczki. Zrąbane na mordę strzałeczki. O, kis. Fajny pad, fajny pad. Pad do Xboxa. Pad do Xboxa. I lecimy z następnym. Co by tu narysować następne? Odkładam pada. Sowa mi ostatnio pomogła, więc może pójdę po jakiegoś pluszaka i też go narysuję. No to nie będę cięcia robił, bo mi się nie chce cięciować. Zaraz się widzimy. Uuu, dziękuję ci bardzo. Widać, że doceniasz. Zaraz się widzimy. Szybki run, szybki run, szybki run. Jakiego by tu pluszek narysować? Tego żółwika. Jestem! Będziemy rysować żółwika. Tak, dokładnie żółwik. Fajnie będzie. Dobra, klawiaturę przesunę. Postawię żółwika. Rysujmy. Tego żółwika wygrałem, jak byłem w Grecji? Tak, w Grecji. Tego trafiłem z automatu. Rysujmy. Zatem. Dobra. Główka. Główka musi być ogromna. Ideolo. Teraz to słodkie oczka.
W ogóle musi być tu takie coś. Nie wiem, dlaczego tu takie jest. Ale takie coś tu jest. Teraz zobaczycie, o co tu chodzi. Mi. Bo te oczka są w takiej połowie i ta druga połowa jest zasłonięta. Właśnie tym czymś. Dobra. O nie. Dla jedynych, kto nie lajki na Insta. Nie będę śpiewał, bo będę miał prawa autorskie. O, właśnie tak to wygląda z tym żółwikiem. Wygląda, jakby spał. No dobra, wygląda, jakby spał. To już nie moja sprawa. Niech se śpi. Ma takie coś. Ej, słodko wygląda, nie? Według mnie słodko wygląda. <laughs> Jaki słodzio. <laughs> Dobra, nieważne. Teraz skorupa. On ma jeszcze ogon. To... Dobra, nieważne, zaraz to się zrobi. Żółwik, żółwik, żółwik. Panie żółwiku. Jak to jest, że pan jest taki słodki? <laughs> I teraz on ma plamy. Więc porysujmy kilka plam. Idealnie. I jeszcze łapy. Panie żółwiku. Panie żółwiku. Jeszcze ogon. Panie żółwiku. Ja myślę, że dzięki panu to będzie idealne. Żółwik. Żółwik. Okej. Dobra.
Żółwik, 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 żółwik. O, idzie rokowianka. Skrytykujesz, co nie? Skrytykowała. Dobra, ja bym narysował kolejnego zwierzaczka, myślę. Za chwilę znowu pobiegnę, tylko poczekam, aż oni kupią to. Bo nie chcę przegapić. Na przykład jak ktoś, dziadziuś, zaoferuje jakąś dobrą cenę. Albo krytyk przyjdzie. To by było też dziwne. Dziadziuś. Dziadziuś. Albo pan Bagietek. Halo? O, dziadziuś, dziadziuś idzie. Ty na pewno to kupisz. Ja wiem, że on to kupi. Ja po prostu to wiem, że on to kupi. On to kupi 100%. Ej, ale... Dziadziuś, dobra, wracaj, wracaj, dziadziuś. Ja wiem, że ty chcesz kupić, ale wiem, że dziadziuś zaoferuje większą cenę. Więc odejdź mi stąd, bo dziadziuś musi kupić. Dziadziuś! Dziadziuś? Dobra, nieważne, pobiegnę po następnego pluszaka. Chyba że ta kupi, rokowianka. Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, biegnę po pluszaka. O, dobra. Taka owca. Jestem już! I będę rysował owcę. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale owca. Fajna owca. Okej, narysujmy ją. Tą owcę. Oko, okej. Ma tu taki pyszczek. Będę ją rysował bokiem. Ten filmik będzie rysowanie zwierząt. O, dziadziuś idzie. Wiedziałem. Wiedziałem, dziadziuś. Ha? Ty, one są czarne te oczy w sumie. Tu takie coś jest. I uśmieszek. Dobra, fajnie, fajnie. Teraz. Puchatko, chatku. U nie, dobra. Musimy zrobić taki. No nie. Narysować trzeba na nowo pyszczek. A był taki słodki.
Nos. I uśmieszek. No nie, i teraz nie jest taki słodki, jak chciałem. Nie fair. O, no dobra. Uznajmy. Cyk. I tu ucho. Dobra, fajna owca. Owca. Ta owca jest fajna. Ja wam to mówię. Ta owca jest fajna. Tu ją tak napuszymy, bo owce są takie puchowe. Ok. I nogi. Nóżki. Owieczki. Naszej pięknej owieczki. I teraz takie kształty trzeba obrysować. Żeby to było widać, że ona jest puszysta. Dobra. Killer do mnie dzwoni. Ja mam to gdzieś. Killer, I am tu teraz nagrywać Passpartuta. Obrysujmy. Wiem, że krzywo, ale to nieważne. Jeszcze te nóżki obrysujmy. Piękne nóżki. Nóżki, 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 nóżki. I jeszcze tu ma taki ogonek. Jest taki puszysty. Puszysty, puszysty. Nie, to nie wygląda jak puszysty ogonek. To nie wygląda, to wygląda źle. Będzie bez ogonka puszystego. Dobra, myślę, że ta owieczka nie jest taka dobra jak wszystkie, ale też jest spoko. Owieczka. Owieczka. No i fajnie. Ile filmik trwa? 14 minut. Spoko. Czemu nie mogę się ruszyć? Co się stało? Krytyk. Trzy kropki. Widzę. No widzisz. Widzę, że widzisz. Dobra, ja sobie może...
Przyszedł krytyk niespodziewanie. Nie sądziłem, że teraz przyjdzie krytyk, ale ja muszę sobie to przetłumaczyć, więc wait on the moment. Wait on the chwila. Wait on the chwila. Wait on the chwila. O, dobra, chcę kupić. Dobra, dziadek. Uwielbiam cię. <clears throat> Dobra. Muszę to przetłumaczyć. Wait. Kurde, no nie przetłumaczę tego chyba. Dobra. Niedawno odkryłem o Passpartout. Dobra, nie chcę mi się tego tłumaczyć. Dziękuję, krytyk. Master the Craft. Woohoo! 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 Akt 2! Pursing the Craft. Okej. I gdzie będziemy? Uuu. No i pięknie. I takie coś, tak kurde fajnie jest. Przenieśliśmy się do następnego. I dostałem chyba kolejne. Tak. Ło, o to jest fajne, to mi się podoba. Że tak wyraźnie rysować, to będzie idealne. Dobra, jeśli wam się spodobał odcineczek, zostawcie łapencję w górę. No i na razie, cześć.